Do szklanki naturalnej mieszanki Rośliniak dodaj 1/4 szklanki oleju oraz 3/4 szklanki wody. Wymieszaj i pozostaw na 15 minut. Podziel uzyskaną masę na 4 części. Pomiędzy dwa kotlety nałóż porcję startego sera. Wybierz sam, który najlepiej Ci odpowiada. Burgery smażymy na rozgrzanej patelni na średnim ogniu. Lepiej dać im więcej czasu, by doszły. Spokojnie, nie będą suche. Gdy burgery ładnie się zarumienią, przewróć je. W tym czasie możesz już tostować bułkę. Bierzemy się za składanie burgera. Bułki, sos, sałata, burger Rośliniak w wersji Juicy Lucy i ulubione dodatki. W tym momencie możemy już zakończyć składanie naszego burgera, ale jeśli macie ochotę, możecie dodać do niego bekon. Dlaczego? Bo chcemy, abyście ograniczali mięso, a nie eliminowali je za wszelką cenę.